Znaczy ja mam nadzieję, że, znaczy jestem pewna, że my stworzymy coś zupełnie nowego dla nas obojga. Nigdy nie prowadziłam z Tomkiem jeszcze żadnej gali, koncertu, nie mieliśmy okazji, ale no, kiedy poznałam go w Tańcu z Gwiazdami, to no, czułam, że to jest fajny, dobry człowiek.
Obok mnie Paulina Sykut-Jeżyna. Witam Cię bardzo, bardzo serdecznie.
Cześć.
Jesteśmy po emocjonującym spotkaniu, ogłoszenie nowego sezonu Halo tu Polsat. No i właśnie czego się możemy spodziewać, bo chyba dużo jest tych niespodzianek.
Wiesz, już wchodząc do studia, to widać, że jest inaczej, że jest taki powiew świeżości, zmiana barw, nowi prowadzący. Dużo takiej, myślę, że dobrej energii, którą widzowie też odczują, bo my też ją już czujemy. No i jak słyszeliście, ja w nowej konfiguracji, bo z Tomkiem Wolnym, Krzysiu z Ewą Wachowicz, no i całkiem nowa para, czyli Olek Sikora z Olą Filipek.
No właśnie, jak Ty się czujesz po ogłoszeniu tej zmiany? No bo jednak z Krzysztofem Ibiszem tworzyłaś od wielu, wielu lat parę idealną prezenterską.
Bardzo dziękujemy i my też mamy takie poczucie, że w sumie jesteśmy razem i nic tego nie zmieni. To tak jak związek, który trwa od lat i wciąż będzie trwał i trwa. Widzowie zobaczą nas w Tańcu z Gwiazdami. I w związku z tym, że dołączają do nas osoby, które dobrze znamy i bardzo lubimy, to chyba nie czujemy się jakoś rozdzieleni. Czujemy się, jakbyśmy wciąż byli w jednej wielkiej rodzinie. I możemy liczyć na swoje wsparcie. Ja dzisiaj sobie żartowałam, że Ewa zyskała najlepszą przyjaciółkę, bo <laughs> nikt nie zna Krzyśka tak jak ja. <laughs> Jestem w sumie od wielu lat już, ciężko chyba policzyć te wszystkie wspólne lata jego partnerką telewizyjną i myślę, że nic tego nie zmieni.
Ja też bym chciała zapytać trochę o Tomka Wolnego. Miałaś okazję go poznać trochę bliżej na planie Tańca z Gwiazdami. No właśnie, jaki on jest? Czy ten związek telewizyjny, jeśli tak to można określić, będzie porównywalny do energii z Krzysztofem?
Znaczy ja mam nadzieję, że, znaczy jestem pewna, że my stworzymy coś zupełnie nowego dla nas obojga. Nigdy nie prowadziłam z Tomkiem jeszcze żadnej gali, koncertu, nie mieliśmy okazji, ale no, kiedy poznałam go w Tańcu z Gwiazdami, to no, czułam, że to jest fajny, dobry człowiek, że jest między nami flow i myślę, że po prostu będzie fajnie i że to się przebije przez ekran, że widzowie naszą parę polubią w takiej konfiguracji i że będą z nami. Na pewno nie chciałabym, żeby między nas gdzieś tutaj w naszą ekipę wkradła się jakaś no, zła energia. Na pewno nie da się niczego porównać i nie chciałabym nawet takich porównań, bo wciąż się wspieramy, wszyscy się lubimy, a no, cieszę się na obecność Tomka wśród nas, przy mnie i jestem bardzo ciekawa, jak to będzie. Mam takie motylki w brzuchu i taką ogromną ciekawość, Może nie mam niepewności, ale jestem bardzo ciekawa i nie mogę się doczekać tego naszego pierwszego spotkania w tym studiu tak na żywo z naszymi widzami.
Dzisiaj została też ogłoszona kolejna para, już tak bardziej oficjalnie, Ola Filipek i Olek Sikora. No i właśnie co o nich możesz powiedzieć, bo jednak też Olę poznałaś na planie Tańca z Gwiazdami, tak.
W tańcu, tak. Poznałam Olę w Tańcu z Gwiazdami, Olka wcześniej, miałam okazję z nim pracować też na scenie, prowadzić koncerty i myślę, że to jest w ogóle bardzo trafiony wybór taki, trafna konfiguracja, bo myślę, że energią są bardzo podobni, że będą się tak, że to jest takie spójne, że jest w nich takie...
To jest taki powiew świeżości, młodości.
Tak, ja widzę w nich w ogóle, nawet bym tutaj nie różnicowała, że to jest młodość, bo na pewno są doświadczeni. Ola jest radiowcem, Olek od niedawna radiowcem, ale doświadczonym prezenterem i dziennikarzem telewizyjnym. Ola w ten nasz telewizyjny świat wkracza i wiem, że jej się bardzo podoba, że pokochała telewizję i myślę, że obydwoje będą świetnie sprawdzać się w tej nowej roli. Już tak patrzę tutaj kątem oka na ich uśmiechy i myślę, że to jest to.
Chyba będzie dobre flow, <laughs> prawda?
Na pewno.
Ja
Tego im życzę zresztą z całego serca.
też trochę zmienię temat i przejdę do twojego Instagrama, bo trochę cię podglądam i <laughs> dzieje się tam bardzo, bardzo dużo. Prezentujesz przepiękną figurę. Ja cię muszę zapytać o to, jak ty to robisz?
Od lat. <laughs> Robię to od lat i myślę, że takie aktywny styl życia, ćwiczenia, to jest po prostu ważne. Nie zryw przed wakacjami, że ja teraz będę ćwiczyć i przechodzę na dietę. To jest taki mam sposób na życie i bardzo mi to pasuje. Myślę, że bez ruchu byłabym nieszczęśliwa, że to jest dla mnie takie naturalne i mam taką potrzebę też ruchu, bo wiem, co jest dla mnie dobre, czego potrzebuje moja dusza i moje ciało. Umysł odpoczywa, kiedy się ruszam, a ten odpoczynek i regeneracja jest dla mnie bardzo, bardzo ważna, żeby zachować dobrą kondycję też i w pracy, i w takim codziennym życiu, dla siebie, dla rodziny. Także wszystko się łączy.
Opowiedziałaś trochę, zajawiłaś temat rodziny. No i właśnie, jak ty łączysz pracę z rodziną, bo to chyba jednak jest dosyć trudne, prowadzenie tylu programów.
No, jest to wyzwaniem. Czasem trzeba się nagimnastykować, ale któż tego nie robi, mając dzieci, mając pracę i życie codzienne. To jest chyba taka proza życia, która dotyczy każdego, nie tylko prezentera telewizyjnego, ale też ludzi, którzy pracują w zupełnie innych branżach. Jak zostajemy rodzicami, to gimnastykę mamy w jednym paluszku. <laughs> Także pozdrawiam wszystkich, którzy mają dzieci, zaczyna się rok szkolny, wiadomo, z czym się to wiąże. Życzę wam dużo, dużo takiej radości, <laughs> też spokoju ducha, Tak, i trzymam kciuki za wszystkich rodziców i dzieciaki, bo teraz dla nas intensywny czas. <laughs> No powolutku.
Wyprawka już kupiona?
<laughs>
A ile jesteś w stanie wydać na taką wyprawkę?
A wiesz co, nie wiem, jakoś to nie są takie wyprawki jakieś, kiedyś się kupowało na pół roku rzeczy albo po ileś tam zeszytów, nawet nie wiem dlaczego, przecież no teraz się tak nie robi.
Wystarczy jeden.
Jeden zeszyt tak, do tego, drugi do tego, jakby dokupuje się na bieżąco te rzeczy. Więc nie ma jakichś szalonych zakupów. Dużo rzeczy już mamy z poprzedniego roku, to już trzecia klasa. Książki będą jakby we wrześniu, dostaniemy je w szkole. I tak, no wiesz, bardziej to się wiąże z porą roku, która nadchodzi. Jesień, nie wiem, cieplejsze buty, kurtka, <laughs> ale szkoła, powoli się przygotowujemy, ale to nie są jakieś wielkie, wielkie zakupy, na które mogę powiedzieć, że wydałam tyle i tyle. Po prostu co jakiś czas coś dokupujemy, ale myślę, że po rozpoczęciu roku ruszymy do sklepu. <laughs>
To ja ci życzę tego, żeby ta wyprawka była jak najbardziej opłacalna. <laughs> No i oczywiście wszystkiego dobrego. Dzięki wielkie za rozmowę.
Dziękuję. Dla Was też i dla wszystkich widzów, czytaczy i słuchaczy. Pozdrawiam Was serdecznie.